Elementarz, program bez prowadzącego. Jest pierwsza środa miesiąca, a to znaczy, że w Foksal Eleven odbywa się rozmowa redakcyjna. Dzisiaj rozmawiamy z Michałem Łuczewskim. Marcina Nowaka nie ma, pewnie dialog też nas wszystkich trochę zmęczył, ten październikowy.
Nie ma niestety. <laughs>
Nowe pojęcie wprowadzamy w listopadzie. Już sygnalizowałem to w przeglądzie tygodnia, który był w poniedziałek. W tym miesiącu rozmawiamy o narodzie. I chcę, żebyśmy, Michał, zaczęli od, od pojęcia, które ty, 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 czy definicji narodu, którą ty popularyzujesz w swojej książce o odwiecznym narodzie, gdzie mówisz, że naród jest ruchem ideologów, ale jest to ruch ideologów, wszyscy jesteśmy tymi ideologami, tak?
Mhm.
Znaczy to nie jest tylko elita narodu, która, która kształtuje pojęcie o narodzie, ale kształtuje je każdy człowiek.
Mhm. Mhm.
Jak, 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 przybliż może trochę tą definicję, żebyśmy od, te, od tego zaczęli.
Aha, ja, ja nawet nie tyle ją popularyzuję, ale to jest moje wielkie odkrycie, że można spojrzeć na naród w taki sposób, że to jest ruch ideologów narodowych i ideologiem narodowym jest każdy. To też była taka próba wyjścia... <coughs> A widzisz, jak mówimy o narodzie, to od razu, wiesz, choroby wszystkie <laughs> schodzą na mnie. I naród w Polsce zwłaszcza, tak jak zresztą rozmawiałeś z Łukaszem Pawłowskim, on ma taką brzydką gębę. A tak naprawdę powinniśmy mówić o narodzie tak jak każdym innym zjawisku społecznym w sposób chłodny. I możemy mówić o ideologach narodowych w sposób chłodny. Każdy jest ideologiem narodowym, że ludzie z kultury liberalnej mają jakąś wizję narodu, w tym sensie są ideologami narodowymi. Ludzie z krytyki politycznej, ludzie z Centrum Myśli Jana Pawła drugiego, ludzie, z, którzy będą maszerować jedenastego listopada, każdy z nich jest ideologiem narodowym i teraz nie mówimy, że to jest naród, a to nie jest naród, tylko się zastanawiamy, jaką oni ideologię narodową reprezentują.
No, czy, czy, czy nie ma jednego pojęcia narodu w takim razie, tylko mamy różne wyobrażenia o narodzie, czy różne narody?
Nie ma. Różne, ja bym nawet powiedział, że to są takie różne narody, że, że można spojrzeć na Polaków, że to jest taki naród, który walczy o to, co to znaczy być Polakiem. I Francuzi to są, to jest taki naród, który walczy o to, co to znaczy być Francuzem, Niemcem i tak dalej, i tak dalej. No i mamy różne grupy, które walczą o wyartykułowanie, a później narzucenie swojej własnej wizji narodu. Czyli no, wtedy mamy różne narody, które ze sobą walczą i wtedy też spuszcza to z nas takie powietrze, prawda, że musimy się unosić, że to są prawdziwi narodowcy, a to nie są prawdziwi, a my jesteśmy tutaj liberałami, a tamci to są złymi narodowcami. Tylko możemy spojrzeć na siebie też w sposób taki, że my też mamy swoje własną, swoją własną wizję narodu. I teraz jaka to jest wizja? Jaka jest wizja, która, z którą walczymy?
No i, no i te narody tak naprawdę walczą wokół, w ramach y, jakichś takich formuł, które, y, czy w, w ramach pewnej instytucjonalizacji, tak jaką jest państwo.
Mhm. Mhm.
Ty też w swojej książce y, piszesz o tym, że to nie w państwie narodowym właśnie ten naród się uwidacznia, tylko na przykład w ramach parafii czy w mniejszych jakichś takich wspólnot.
Mhm. Mhm. Znaczy nawet w ramach rodziny, tak? Że to każda nasza mama y, dbała o to, żebyśmy tam znali te wszystkie wierszyki, kto ty jesteś Polak mały, żebyśmy wiedzieli, że to jest flaga Polski, że to jest mapa Polski. Każda z nich y, nas uczyła tego, co to znaczy być Polakiem i to nie musi być państwo, chociaż państwo jest ważne, zwłaszcza poprzez edukację. To może być parafia, to może być jakaś jednostka, to może być instytucja, no to może być każdy w sumie, który będzie... Ja już zacząłem moje dzieci indoktrynować, co to znaczy być Polakiem, mają właśnie tak mówić, jak ja, mają moją ideologię narodową <laughs> zaakceptować, żadnej innej.
Bo chyba w takim potocznym rozumieniu narodu, no my bardzo często definiujemy naród poprzez odniesienie jednak do państwa narodowego.
Mhm.
I, i jak y, zaczynamy dyskusję o narodzie, to było w przeglądzie tygodnia widać, znaczy Łukasz, kiedy, kiedy zapytałem go właśnie o jak rozumie naród, powiedział, naród w Polsce to narodowcy, pomówmy o krajach anglosaskich, bo tam jest odpowiednie rozumienie, rozumienie tego pojęcia.
Mhm. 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 Mhm.
No i wydaje mi się, że tutaj to jest duży problem jednak w Polsce. Że, i, i dlatego zacząłem też od tej definicji y, narodu jako ideologów narodowych, bo w gruncie rzeczy tam się pojawia takie rozróżnienie na, na tą elitę, która kształtuje pojęcie państwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tam, tam obywatele, członkowie, członkowie określonego państwa nie, nie, nie czują, że mają tak duży, czy mają znaczący wpływ na, na kształt państwa, a jednak w narodzie jest, jest inaczej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naród no, no jest pewnym, pewnym, pewnym żywiołem w takim razie, pewnym procesem.
Aha. No to, to jest ta, takie bardzo polskie rozumienie, że to, to jest uderzające, że jak Polacy myśleli o narodzie, to często myśleli, że to jest właśnie to dobre, a państwo to jest to, co jest złe. Nawet tam u klasyka polskiej socjologii Floriana Znanieckiego to masz właśnie takie rozumienie, on próbował je też y, przedstawić y, na Zachodzie, ono tam się oczywiście nie przyjęło i pokazywał, że Polacy zupełnie inaczej rozumieją naród, że to nie jest państwo narodowe, tylko to jest rzeczywiście grupa. I nawet jak weźmiemy innego klasyka, który się nazywa Jan Paweł drugi, to u niego też jest silne oddzielenie państwa od narodu, ale jednocześnie będzie bardzo mocno podkreślał, że naród będzie zyskiwał swoją podmiotowość poprzez posiadanie swojego państwa. Że państwo to jest też ta instytucja, w której naród realizuje siebie i pokazuje to, kim jest naprawdę. I stąd na przykład jego niezgoda na komunizm. Prawda? To nie tylko to była niezgoda etyczna, ale też to była niezgoda na to, że naród nie mógł się w swoim jestestwie ukonstytuować.
A jak, jak to rozróżnienie między narodem a państwem u Jana Pawła drugiego yy, widzisz?
Mhm. Dla mnie to było bardzo, bardzo ciekawe jego dyskusje z luminarzami władzy komunistycznej. On, on mówił naród i naród, państwo ma mu służyć. Generał Jaruzelski mówił państwo i naród musi służyć państwu. I to było takie ciekawe napięcie między jednym i drugim. No i oczywiście za tymi różnicami kryją się takie fundamentalne różnice etyczne, religijne. No i dla Jana Pawła drugiego przede wszystkim ważny był naród. Można powiedzieć, że państwo było jakimś takim, e, chciałem powiedzieć epifenomenem, ale nie wiem, czy to nie jest zbyt trudne słowo. <laughs>
No ale też mówię, że, że podmiotowość naród zyskiwał poprzez państwo, prawda? Czyli
Tak, poprzez państwo. Czy, ale, ale państwo służy narodowi. E, ale naród jest tym, co jest dla jednostki tak ważne, może nawet jak rodzina, e, może nawet tak jak Kościół. I to jest uderzające, że Jan Paweł drugi i wcześniej kardynał Wyszyński tak dobrze mówili o narodzie, bo dla Kościoła to wcale nie było coś naturalnego, żeby dobrze mówić o narodzie. Naród wcale nie musi odgrywać jakiejś ważnej roli w historii zbawienia, a polscy hierarchowie, tutaj przede wszystkim Wyszyński, później Wojtyła, wprowadzili do teologii światowej wielką innowację. Pokazać naród jako grupę, która jest niesłychanie ważna i ona ma jakąś rolę w historii zbawienia.
no, w książce y, Pamięć i Tożsamość, no też Jan Paweł drugi mówi o tym, że, y, że naród jest częścią natury człowieka.
Mhm.
Czyli jest czymś, tak naprawdę no, w pewnym sensie pojęcie zbioro, zbiorowości no jest, jest, nie, jest niezbywalne.
Mhm.
Znaczy człowiek jest ciąg, ciągle w relacji nie tylko do, do poszczególnych jednostek, ale właśnie też do podmiotu zbiorowego.
Tak. Mhm.
W tym sensie naród, rozumiem, że jest mocno...
Tak. Tak, on, on tam często właśnie mówi, że jest tak jak rodzina, tak, że rodzina jest naturalna, chociaż tam jest jeszcze taki element, że y, naród tworzy się, i to było bardzo jasne, w momencie chrztu, że w momencie chrztu te wszystkie plemiona, y, one tworzą naród.
Yy...
I y, można powiedzieć, że przechodzimy tutaj od narodu, który jest podobny do rodziny, do narodu, który staje się podobny do Kościoła. I dla Jana Pawła drugiego naród i teologia narodu była tak naprawdę teologią tego, jak naród może stać się Kościołem. I naród jest rzeczywiście czymś, co jest niesłychanie ważne u Jana Pawła drugiego. On jest ważny ze względu na przeszłość, ze względu na to, że właśnie już od tysiąca lat jesteśmy tymi Polakami, że właśnie od momentu chrztu została utworzona istota polskości. Też jest ważne ze względu na przyszłość. Jakbyśmy nie mieli narodu, nie moglibyśmy mieć jakiejś wizji przyszłości. Nie wiedzielibyśmy, gdzie zmierzamy. Więc naród, można powiedzieć, jest jakimś taką, takim bytem, który w ogóle kolonizuje czas. Jest czymś, co w ogóle tworzy ten czas ludzkim. No i podobnie naród zakorzenia się w naszych duszach, w naszej kulturze i zakorzenia się, czyli można powiedzieć tu i teraz, i też zakorzenia się w Bogu. Czyli jest, jest taką totalną rzeczywistością, która istnieje w czasie i istnieje też w przestrzeni, między mną a Bogiem.
Ja też, jak się nad tym zastanawiałem, to wydaje mi się, że też, bo z jednej strony mówisz o narodzie, mówisz jako pewnej, nie chcę powiedzieć rzeczy, ale tak, ale czymś, co, czymś, co jest, co można poczuć, tak?
Mhm.
Znaczy coś, co możemy zobaczyć.
Mhm.
I zastanawiam się, znaczy wydaje mi się, że naród też możemy podzielić na, na takie dwa elementy. Z jednej strony właśnie byłoby to, byłaby to ta rzecz, mówiąc brzydko, a z, a z drugiej strony chyba ważne jest no, po, poczucie, poczucie bycia, bycia w narodzie, czy poczucie, czy poczucie narodowe.
Mhm. Mhm.
I w tym sensie jako, jako socjologa zapytam cię, czy Nie uważasz, że my w Polsce utraciliśmy takie poczucie?
Mhm. Nie, to jest do ciebie pytanie, ja się ciebie zapytam jako socjolog. Nie, że, że to, to jest pytanie o to, czy na przykład jesteś...
To możesz mnie w ankiecie zapytać, a później na podstawie tej ankiety, wiesz, określić.
<laughs> Ale dla mnie, dla mnie to jest to pytanie, czy na przykład ty się wzruszasz, jak jesteś Polakiem. Są takie momenty?
No o, oczywiście.
No.
Chociaż y, widzisz, jeżeli zaczynamy na ten temat rozmawiać, bo y, było bardzo wiele wydarzeń, y, w których jak byłem młodszy się y, często bardzo wzruszałem.
Tak. Aha. Tak.
Y, no, ale nawet podczas świąt państwowych, prawda, jedenastego listopada, y, trzeciego maja, to są takie wydarzenia, w których, y, w których czujemy się, że jesteśmy wspólnotą.
To jakie? Tak. Aha.
Tak samo śmierć Jana Pawła drugiego, wszystkie wydarzenia, które, które integrują ludzi, nawet w momencie, kiedy, kiedy jechałem na Śląsk przed pierwszego listopada, kiedy widzę, że w pociągu jadą wszyscy w jednym kierunku, tak naprawdę w jednym celu, w tym sensie to, to jest niesamowite, niesamowite uczucie.
Tak. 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 No. <laughs> No. Tak.
Tylko wydaje mi się, że poprzez upolitycznienie jednak narodu my gdzieś to pojęcie, gdzieś to pojęcie tracimy.
Aha. Aha.
I w, w tym sensie to, to jest dla mnie, to jest dla mnie niepokojące.
Tak.
Mówię to też po tym, po przeczytaniu ty, Tygodnika Kultury Liberalnej, w którym dyskusja dotyczy polityki historycznej, dotyczy narodu, a jest, a jest, jest to bardzo pesymistyczny, można powiedzieć, numer.
Tak. Aha. Tak.
Znaczy tam w pewnym sensie naród jako pewne pojęcie zbiorowości jest definiowane poprzez, po, poprzez narodowców, tak?
Tak.
Poprzez pewne walki na ulicach, które się odbywają na przykład jedenastego listopada.
Mhm. Mhm.
I w tym, w tym sensie zastanawiam się, czy bardziej nie powinniśmy dzisiaj mówić o pewnym pokoleniu, czy pokoleniach w Polsce, pokoleniach, które trzeba zastanawiać się, jak do nich docierać, jak kształtować pewne pojęcie wspólnoty w tych pokoleniach, a, już, a, a może nie mówić o narodzie, które ma tak bardzo złe skojarzenia w, w Polsce dzisiaj.
Mhm. Tak. Aha.
To jest bardzo wiele wątków, gdzieś teraz się pojawiło.
Tak, wiele, wiele, wiele wątków, ale <laughs> tak, ale wiesz co, myślałem o tej jedności, bo, bo to, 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 to twoje doświadczenie, to też jest moje doświadczenie.
Ale...
pierwszego listopada to jest takie najbardziej polskie święto, nie? Że to, że to właśnie te, te takie płonące wzgórza cmentarne yy, i że to właśnie to, to jest, to jest takie miejsce, w których my czujemy, że jesteśmy Polakami, że to jest coś ważnego dla nas, żeby być ze swoimi rodzinami, chociaż czasami chorujemy, tak jak ja, więc nie mogę wtedy być. Ale też, te, też że wtedy stajemy się częścią takich pokoleń, które są przed nami i, i też wiemy, że na, nasze dzieci też tam będą. To jest ten taki naród.
Możliwe właśnie, że to jest to, to, to jest to wydarzenie pokoleniowe.
Tak.
pierwszego listopada, że tutaj dokładnie, że tutaj przenosimy te, te nasze doświadczenia, te wydarzenia, w których uczestniczymy my jako już osoby starsze, w nich uczestniczą dzieci, uczestniczyli nasi rodzice, dziadkowie i...
Tak. Mhm. Tak. No i ale właśnie, bo zobacz, to jest piękne, prawda? I teraz, teraz wydaje mi się, że błędem jest utożsamianie narodu z jakimś konfliktem. Tym bardziej, że też jakbyśmy porozmawiali z narodowcami, oni też nigdy by nie mówili, że naród to jest konflikt, tak? Że to jest jakaś tam bójka, tylko mówiliby, że to jest coś pięknego. Coś, co może nieść naszą wspólną aktywność w zupełnie nowe wymiary. Więc to, to, to też wydaje mi się, że jeśli w kulturze liberalnej zrobiono by wywiad z, z, z którymś z narodowców, to wydaje mi się, że uzyskaliby zupełnie inny, obraz takiego narodu.
Ale czy, ale czy właśnie...
I to też pokazuje taki podział nas, że już my z pewnymi ludźmi nie chcemy rozmawiać, bo już wiemy, co powiedzą, tak jak Agata Bielik-Robson mówi, prawda, że są faszyści i antysemici. No to coś, coś takiego to może no, już nie wiadomo już, jak rozmawiać.
No, Agata Bielik-Robson w tym, w tym wywiadzie mówi, mówi o tym, że y, polityka historyczna nie, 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 nie skupia się na jednostce.
I, i, i... Mhm.
No dlatego z punktu widzenia liberała powinna zostać, po, powinna zostać odrzucona, ponieważ mówi o jakimś abstrakcyjnej kategorii właśnie tego, tego bytu zbiorowego. Ale Michał, ja bym chciał, żebyśmy wrócili na sekundkę do tego, o czym powie, co powiedziałeś o, o tym, że narodowcy nie mówiliby, że naród właśnie wiąże się z jakimś pojęciem walki, bo to, co, to, o czym, to, o czym mówisz o narodzie jako, jako, jako tym procesie, tak, jako, jako tym ciąg, ciągłym ścieraniu się różnych ideologii, tak, nas wszystkich, no to w gruncie rzeczy pojęcie narodu w takim rozumieniu zakłada tą walkę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także ciągle, że ciągle musimy, ciągle musimy być w drodze, ciągle musimy być w walce o, o rozumienie, prawdziwe rozumienie narodu.
Mhm. Mhm.
I w tym, jeżeli ona jeszcze wchodzi w walkę polityczną, no to w tym momencie mamy...
Tak. Tylko że ja mówiłem o innej walce, że to mówimy o dwóch różnych walkach, że, że rzeczywiście tam, gdzie następuje dehumanizacja przeciwnika, tam, gdzie przeciwnik przestaje być człowiekiem, tam, gdzie się pojawia przemoc fizyczna, wtedy wychodzimy w ogóle poza cywilizację. I też, też jesteśmy w hobbesowskim świecie, kiedy wszyscy walczą przeciwko wszystkim. I tutaj już no, nawet nasze słowa nic tutaj nie zmienią. I tak jak ja patrzę na ruch narodowy, to właśnie on bardzo dużo wkłada energii w to, żeby tą, tą przemoc zeksternalizować, powiedzieć, że my nie jesteśmy tutaj, że to są jacyś kibole, ktoś, ktoś to nie jest w ogóle z nami i tą przemoc tamować. Prawda? Więc to, to wydaje mi się, że, że, że to by powiedzieli. Natomiast to, że walka jest elementem życia politycznego, to jest bez dwóch zdań, tylko że będziemy walczyli o to, żeby Polska była lepsza. Będziemy też walczyli o to, żeby Kościół był lepszy i to wymaga jakiegoś jasnego stawiania sprawy. To się łączy z konfliktem, ale konflikt nie, nie może polegać na dehumanizacji i na, na walce fizycznej, tylko to jest konflikt właśnie o coś. I dla mnie też, też jest rzeczą przykrą, że kiedy czytam sobie Jana Pawła drugiego, tak jest ten słynny wiersz, prawda, myśląc ojczyzna. No dzisiaj już nikt tak nie mówi, nie? Że myśląc ojczyzna, jakbyśmy powiedzieli coś takiego, to byśmy byli uznani za jakichś ludzi tam właśnie pełnych patosu, nie dzisiejszych. No ale właśnie, ale pomyślmy ojczyzna. I zastanówmy się, czy, czy wtedy jak naprawdę pomyślimy ojczyzna, czy wtedy nie czujemy właśnie jakiegoś głębszego wymiaru rzeczywistości. Czy jak sobie zadamy to pytanie Jana Pawła drugiego, zastanówmy się w polskiej historii nad pokoleniami. Były te pokolenia, które nadpłaciły i te, które nie dopłaciły. I ja mam takie wrażenie, że my nie dopłaciliśmy. Że Jan Paweł drugi może powiedzieć, że, że były pewne pokolenia, jak pokolenie powstania, Powstania Warszawskiego, że one zapłaciły za dużo.
A my nie, nie, nie dopłaciliśmy. I, i wtedy widzę po prostu jakąś głębię i piękno tego pojęcia. I, i, i widzę też, że naród, ta wizja narodu to byłaby taką wizją narodu, która jest wolna od tej walki właśnie dehumanizującej przeciwnika, ale taką, która podnosi nasze serce.
Ja dlatego też powiedziałem o tym, bo to, o czym mówisz, jest bardzo ciekawe, bo pokolenia, które do, nadpłaciły i pokolenia, które nie dopłaciły. I w tym sensie zastanawiam się, czy jest, jest możliwa, o, to, o tym też była mowa w przeglądzie tygodnia poniedziałkowym, czy jest możliwa celebracja takich wspólnych wydarzeń.
Mhm.
Pojawił się pierwszego listopada, ale między takiego pokole, pokole, międzypokoleniowego poczucia narodowego, bo i tutaj nie chcę, nie chcę też, żeby zabrzmiało jakoś moralizatorsko, ale mam wrażenie, że jak się przejedziemy pociągiem, tramwajem, autobusem, popatrzymy, rozejrzymy się po ulicach, bardzo dużo ludzi chodzi w słuchawkach na uszach, be, be, bez toreb, a to bez toreb kiedyś mi się jakoś tak skojarzyło, jeszcze jak studiowałem w Katowicach, jeździłem codziennie do Katowic, że ludzie w gruncie rzeczy nie mają takiego odruchu nawet, żeby, wiesz, żeby poczytać sobie jakąś książkę, żeby jakoś y, y, uczestniczyć w, w tym całym, właśnie myśląc ojczyzna, znaczy do, uczestniczyć w tym, co, co tą ojczyznę wytwarzało.
Mhm. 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 No tak. Mhm. Tak, tak.
Tylko dzisiaj po prostu muzyka, wiesz, na uszach, bez pokolenie bez, właśnie pokolenie w słuchawkach na uszach albo pokolenie, pokolenie bez plecaka z książką w tym plecaku.
Mhm. No. <laughs> Tak, ciekawe.
W, ty, w tym sensie zastanawiam się, czy, czy takie pojęcie narodu, czy takie rozumienie narodu jako, jako pewnego wyższego stanu uczestnictwa we wspólnocie jest w ogóle do utrzymania.
Aha. Tak. Aha. Znaczy to na pewno będzie następowała jakaś indywidualizacja, ale dlatego, Tomku, robisz Foksal jedenaście, żeby oni mogli na tych uszach, <laughs> wiesz, przesłuchać naszą audycję i ta myśląc ojczyzna przejdzie tam w taki sposób.
Chociaż wiesz co, ostatnio, ostatnio
Czyli musimy, to ty przede wszystkim musisz jakoś tam do...
no właśnie, musimy docierać chyba, chociaż ostatnio zacząłem coraz więcej właśnie w słuchawkach na uszach jeździć.
Tak.
Mówię, nie, nie, nie wiem, z czego to wynika, ale, ale na pewno nie z tego, że tak dużo przeczytałem.
No. No.
Michał, yy, kończymy. Dzisiaj trochę krócej, nie ma Marcina. Yy,
No, bardzo nam przykro. Marcin, pozdrawiamy ciebie, gdziekolwiek jesteś, chociaż wiemy, że myślisz o ojczyźnie pewno w górach, yy, tam gdzieś w Tatrach, jest z Janem Pawłem drugim chodzisz.
tak, Marcin na pewno nas będzie oglądał. W tym miesiącu jeszcze kilka wydarzeń, ale tak naprawdę nie będę zdradzał szczegółów, bo wszystkie na naszych stronach będą się pojawiały. Yy, będziemy kontynuowali dyskusję o narodzie na pewno. Yy, I w przeglądach tygodnia, i w, i w debatach telewizyjnych, które na pierwszym piętrze będą się odbywały w Centrum Myśli Jana Pawła drugiego.
No tak.
Yy, żegnamy się ch- chyba już.
Tak.
Michał Łuczewski i Tomasz Kempski.
W imieniu polskiego narodu. <laughs> Do zobaczenia.
Bardzo dziękujemy za uwagę.